Witam serdecznie. Chcieliśmy razem z naszym przyjacielem Zadzim pokażę wam taki krótki i właściwie zajebisty, chyba jeden z najlepszych route, jeżeli chodzi o nabijanie punktów frakcyjnych na misjach PvP. Jest to posterunek Estbarn w Wielkiej Wyrwie i mamy tutaj trzy questy znajdujące się w jednej kupie. Pierwszy polega na zabiciu trzech wilków. Jak widać, mam 2 na 4. One wszystkie są koło siebie. Zaraz obok jest skrzyneczka, którą trzeba dodać, utrzymać jeden spot przez minutę 30. Ten spot jest też właśnie na tej Wielkiej Wyrwie. Znaczy w sensie przy tym posterunku, przy tych wilkach. Więc no właściwie kurwa robi się to w 5 minut i nabija się szybko punkty frakcyjne, żeby bez problemu wyfarmić sobie seta. Prawda, Dareczku?
Prawda, prawda?
Prawda. Mam tu wilka, chodź go ubijamy. Myk.
Tak, no i oczywiście jak lubicie PvP, to da się tu kogoś spotkać zawsze.
Tak, zdarza się.
Chociaż ostatnio nam się nie udaje, ale zazwyczaj się da.
Tak, ten akurat się wilk nie zaliczył. To jest trochę dziwne, pobugowane delikatnie, że zdarza się, że wilk się nie zalicza.
Nie, to nie jest pobugowane, po prostu tutaj jest zaznaczone terytorium i to jest taki, akurat ten kawałek jest taki wydzielony do innego.
Aha, okej, dobra. To może chodźmy, oddamy tą skrzynkę, tam wsadzimy i wrócimy się na teren wilkami. Ten się nie zaliczy chyba, nie?
Chodź, ten się zaliczy.
Zaliczy. No to jest piękne w ogóle, bo on nie ma zaznaczonego nad głową. Tak, zaliczył się 3 na 4 wilki.
No ale jak to mówią, no jak gra nie ma bugów, to znaczy, że jest dobra.
Tak, czyli route tutaj z miasta biegniemy tutaj, tutaj utrzymujemy półtorej minuty, zabijając sobie w międzyczasie 4 wilki. Tutaj bierzemy item, zanosimy go dokładnie w to miejsce i tędy wracamy do wioski i mamy nabite punkty frakcyjne, 3 questy, kilka takich rundek i bez problemu nabijamy 25 tysięcy na seta. Na seta, <laughs> kurwa, dobra, sorry. 25 tysięcy na poszczególny item z całego seta frakcyjnego. 50 tysięcy kosztuje broń, w zależności jaka tam wam jest potrzebna, jedna bądź może dwie. Ja akurat mam takie szczęście, że teraz akurat zbieram na laskę życia frakcyjną, bo mam z niższego poziomu. Młot sobie kupiłem, młot frakcyjny akurat dla kleryka się nie opłaca i cały secik jest też właśnie z syndykatu kleryka. Nie z syndykatu kleryka, z syndykatu po prostu.
Syndykatu Alchemik.
Alchemika, o właśnie tak. Ja jestem klerykiem i alchemikiem. Kurwa, w jednym. To ja jestem.
Zadzi właśnie ubije wilka beze mnie i zaliczyło mi go. Dobra, ma 6, 7 golda jeszcze dostałem. Bogactwo.
Bogaty wilk. I to wszystkie wilki?
Tak, to są wszystkie wilki. 4 na 4, 4 kłeściki, znaczy 3 w sekundeczkę. Lecimy oddać. Ktoś tam biegnie. Z boku. My nigdy nie odpuszczamy PvP. Nie bądźcie cieniasami, nie odpuszczajcie PvP.
Nie można przegrać, ale...
Jest, proszę, proszę, mamy PvP.
Proszę.
Mimo że kłeściki mamy do oddania, to i tak idziemy zgwałcić nuba.
Zaraz.
I tak, stun. Wchodzi mocny atak, zachwianie i koleś śpi.
Dokładnie. Do widzenia. Oczywiście 51 żetonów wpadło.
483 biegłości do młotka, żetonki za PvP. Dziękuję bardzo, to jest potęga naszego teamu XTWDX. No.
Dokładnie. Stolówka 2 na 1 zawsze najlepsza.
Solówka 2 na 1 jednak bardziej, no przecież nie wyskoczyłbym sam. Ja go zagadałem, zadzi mu sierpowego od tyłu i sucker puncha tak zwanego. No i koleś nawet nie wiedział, co się dzieje. Obudził się po śpiączce
<laughs>
z przeszczepionymi genitaliami owczarka niemieckiego.
A to zapachniało klasykiem.
<laughs> If you know what I mean.
<laughs> Oczywiście, że wiem.
A mu zapachniało bólem, krwią i fiutem.
Kolega chciał sobie porobić questy, teraz może... A nie, patrz, bierze kolejne.
Bierze kolejne, no to odbierzemy mu zaraz kolejne.
Nie no, może już ten, zanim... Chociaż kurde, kiedy ona przyjdzie, to też jest...
No, dokładnie. Dobra. I tutaj oddajemy questika frakcyjnego. Otwieramy tablicę i tak jak widzicie, 3 questy complete, complete, complete. Żetony się nabijają, bierzemy kolejne, robimy rundkę, powtarzamy. Bez problemu, szybciutko da się to zrobić. Kilka minutek macie rundkę zrobioną i punkty nabite. Także polecam, pozdrawiam, do zobaczenia i cześć.
Hej.